Serdecznie wszystkich witam. dziesiątego października mamy. Oto pomidorek wielki, malinowy, olbrzym. Jeszcze sobie widzę, daje radę. Proszę zobaczyć, jakie ma tutaj dwa, cztery, sześć, siedem wielkich i parę małych u góry. Już go przymrozek przyłapał ze dwa razy, ale sobie poradził i to na zewnątrz. Tak to wygląda. Jesień w ogrodzie. Przygotowanie mojego poletka trwa. Tu jeszcze będzie dalej orane to. Tak to wygląda. Po ogórkach pole. O, zobaczmy, co się w skrzyniach dzieje. Jarmuż. To warzywo lubi zimno. Jeszcze jeden brokuł. Resztę już powycinałem. No ale jarmuż sobie widzę radzi w to zimno. Czerwone papryki dojrzewają. Ostatnie w tej skrzyni. Tu jakaś fasola spóźniona, nie wiem co to w ogóle za odmiana. Raczej nic z niej nie będzie. No i tak to, tak to wszystko tu wygląda. Jeszcze te buraczki i ta aksamitka tutaj na tym moim polu. W skrzyniach te duże buraczki dały sobie radę, a tu już te jesienne chłody jakby zatrzymały rozwój. No będziemy tutaj to wszystko niedługo orać, dlatego taki mały podgląd, co się dzieje w ogrodzie. E, Szczepka gruszy, jedna druga, urosła do wzrostu metr siedemdziesiąt z dwudziestocentymetrowego pęda. Bardzo dużo opieniek się pokazało u mnie. Proszę zobaczyć. Prawdopodobnie jutro będzie miska i pokażę to. Tak wyglądają opieńki w ogrodzie. O właśnie tak. Jest ich po prostu pełno. Pójdą z cebulką w zalewie octowej, tu przy korzeniu. Pokażę jeszcze takie większe skupiska. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Proszę zobaczyć, tu kolejne. I kolejne opieńki. I kolejne. No jak tak się, jak tak się przyjrzymy dookoła, no to dosłownie mam tutaj plantację na tym moim ogrodzie.
Ciocia mówi, że to się zaczęło dziać, kiedy się zaczęło używać kosiarki. Tak się to po całym tym trawniku te opieńki się tutaj rozmnożyły. No, że ja nie lubię nic marnować, a wolę marynować, więc pójdą do marynowania. No i tak tych skupisk jest dosyć dużo. Orzech spuszcza liście, jak to w piosence Kamińskiego. Będzie pani, co będzie grabiła liście. Takie porządkowe roboty. O, tutaj po, po, podcinałem drzewka z dołu. Będziemy to też mielić. Pójdziemy na chwilę do szklarni. O, moje kury. Wszystkie przyszły, ale koguta, kogutowi nie ufam. O, ta jedna jest bardzo fajna. Wszystkie przylazły, a oprócz jednej. No, pójdziemy na chwilę do, do szklarni. Osiem kurek, siedem kurek, jeden kogutek. Dobra, Albercik, idziemy stąd, co? Pójdziemy do szklarni. Zobaczymy, co się tam dzieje. Mam dzisiaj taki krótki, poglądowy filmik. O, jak ciepło. Wieczorem temperatura mocno spadała, a tu mamy dzisiaj dwadzieścia sześć stopni. Proszę zobaczyć, jak dynie pod sufit już dochodzą. Czosnek się poszedł do góry. No już będziemy zbierać powoli, powoli te zielsko tutaj do jedzenia. Szpinak. Sprawdzimy rzodkiewkę. No widać już powoli też rzodkiewka dojrzewa. Ślimaki ją tu i mrówki zjadają. No zobaczymy, jak sobie te, te dynki poradzą, bo już się robi coraz zimniej. Ale widać, tak to wygląda sprawa, jakby, jakby tu się sezon zaczynał, a tu się sezon kończy. W skrzyniach jeszcze pójdzie ziemia, będzie dokupiona, dosypana. Jeszcze potrzebuję siarczan potasu pouzupełniać, taki granulowany, żeby się przegryzł przez zimę. No i tutaj te róż, różne rzeczy. Papryczki też sobie dają radę, ten szpinak. I dogorywają pomidory. O! Widzę, że ten na zewnątrz lepiej sobie dał radę, jak te tutaj w szklarni.
Tak to wygląda na dzisiaj. Jeszcze pokażę koło garażu pewne rzeczy. A koło garażu baniaczek przygotowany. Trzydziestka. trzydzieści litrów. I co się będzie działo? O, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Zakupiłem dwa razy po dziesięć kilo kapustki i w baniaczek wpakujemy, będziemy kisić kapustkę. Wolałbym swoją, ale tak jak mówiłem, w tym roku miałem bardzo mało kapustnych. A po kiszeniu wymienię olej w kosiarce i glebozgryzarce, który właśnie zakupiłem. No i tak to, jak kiedyś powiedziałem, prace, prace jesienne też mi się podobają. Nawet o zbieranie orzechów. Tam już widać, widać taki jeden woreczek i drugi woreczek pełny i tamto, a jeszcze zlatują te orzechy. No, a liście zmielimy kosiareczką, takie kupeczki i wysypię jako nawóz. Nic się nie będzie marnowało. Także polecam takie zachowanie w ogrodzie. Wszystko jest materiałem do ponownego wykorzystania. Także będziemy wykorzystywać co się da. I to by było na tyle. Dziękuję.